Cześć! Dzisiaj powiem Wam o 5 filmach, które mną wstrząsnęły. Od razu tutaj z góry mówię, że ja uwielbiam takie filmy, które skłaniają do refleksji, które sprawiają, że po skończeniu oglądania ich tak zastanawiamy się nad naszym życiem, nad tym, co robimy, nad tym, co powinniśmy zmienić. Kocham takie filmy i to nie znaczy, że czasem nie lubię sobie zobaczyć jakiejś takiej bezsensownej, głupiej komedii. Oczywiście czasami lubię, ale te filmy są jakby na pierwszym miejscu, w pierwszej kolejności zawsze je oglądam, bo są dla mnie ciekawe i właśnie wnoszą coś do naszego życia. Także jeżeli macie również podobny gust do mojego, albo chcecie zacząć oglądać takie filmy, to zostańcie ze mną. Nie są one poukładane w kolejności od najbardziej szokującego do najmniej, ani nic takiego, są w kolejności losowej. Większość filmów, właściwie wszystkie filmy są nowe. Myślę, że wszystkie te filmy każdy z nas powinien zobaczyć, niezależnie od wieku, niezależnie od tego, kim jest, co robi i tak dalej. Są to takie filmy, myślę, o takich ważnych sprawach mówią, o takich, które są obecne w dzisiejszych czasach, ale niekoniecznie każdy chce o nich mówić, niekoniecznie każdy chce o nich słyszeć. O ważnych rzeczach powinno się mówić, dlatego ja dzisiaj opowiem Wam o tych filmach. Być może chociaż jedna z Was osoba zobaczy któryś z tych filmów, a może ktoś z Was już je widział. Napiszcie wtedy koniecznie w komentarzu, co sądziliście o tych filmach. A teraz już nie przedłużając, zapraszam Was do oglądania. Pierwszy film to Okja i na samym początku nie wiedziałam, jak to czytać, ale doszłam do wniosku, że jak oglądam ten film, to się dowiem, jak się to czyta i właśnie tak było. Jest to film o małej dziewczynce i jej przyjaciółce, zwierzęcej przyjaciółce, wielkiej przyjaciółce. I niestety ta ich przyjaźń zostaje przerwana przez korporację zajmującą się przemysłem mięsnym. Oczywiście Mija, czyli ta dziewczynka właśnie, nie zgadza się na to i postanawia uratować swoją przyjaciółkę, postanawia uratować Okję. Jest to film, który właśnie przedstawia trochę realia takich ubojni, które niestety nie są tak kolorowe, jak trochę też w tym filmie pokazują i zbyt to koloryzują, tak jak to właśnie się dzieje na reklamach i tak dalej, że te zwierzęta są takie super szczęśliwe i tak dalej. Niestety w prawdziwym życiu tak nie jest, ten film też to pokazuje. Końcowa scena to jest coś niesamowitego, to jest coś, co potwornie ze mnie wycisnęło łzy. Ja jestem ogólnie bardzo wrażliwa na filmy, ogólnie na krzywdę. Czy to na filmy, w których się dzieje krzywda komukolwiek, czy to na krzywdę, która się ogólnie dzieje. Jestem na nią bardzo wrażliwa i zawsze takie filmy powodują, że po prostu płaczę. I ta ostatnia scena jest dla mnie naprawdę piękna i myślę, że wszyscy musicie zobaczyć ten film, niezależnie od tego, czy zależy Wam na losie zwierząt, czy nie. Powinniście, bo to jest problem, który dzieje się, który jest obecny w dzisiejszych czasach. A tak jak mówię, nie każdy chce na niego zwracać uwagę. Kolejny film to To the Bone. Główną rolę gra Lily Collins. Jest to film o 20-letniej anorektyczce, która postanawia podjąć terapię. I wiecie, jak to z chorobą psychiczną niestety jest różnie, czasem są wzloty, czasem upadki, jednak ta podróż idzie, idzie, idzie. Ale żeby się dowiedzieć, czy idzie w dobrym, czy w złym kierunku, to musicie koniecznie zobaczyć ten film. Dlaczego ten film tutaj wybrałam? Akurat to jest jedyny film z tych pięciu dzisiaj, o którym Wam powiem, na którym nie płakałam. Jest to film opowiadający o chorobie psychicznej, o której się kompletnie, zauważyłam, nie mówi w dzisiejszych czasach i jest to totalny temat tabu, czego nie rozumiem. Myślę, że są to na tyle poważne choroby, że powinno się o nich mówić i nie mówię tylko o anoreksji, ale mówię o wszystkich chorobach psychicznych, o wszystkich zaburzeniach, niestety, ale jest tego obecnie coraz więcej, a właśnie coraz mniej się o tym mówi. I według mnie tak nie powinno być, według mnie powinniśmy edukować się, powinniśmy wiedzieć, jak wygląda dana choroba, jak wspierać. Samo powiedzenie będzie dobrze nie działa, uwierzcie mi. I ten film też właśnie przedstawia przebieg choroby pod względem rodziny, pod względem tego, jak rodzina też sobie z tym radzi, a czasami dzieje się tak, że sobie nie radzi. Niestety ludzie uważają, że jeżeli to jest choroba psychiczna, to to nie jest nic takiego, jest to jakiś wymysł czasami nawet jakiejś osoby. A tak nie jest, jest naprawdę ciężko i bardzo lubię takie filmy właśnie o chorobach psychicznych, o zaburzeniach psychicznych, bo one właśnie sprawiają, że coś wiemy na ten temat, bo w szkole nas o tym nie uczą, w domach też czasami się o tym nie rozmawia. Jeżeli macie jakiś inny film związany z jakąś chorobą psychiczną, to koniecznie napiszcie o nim w komentarzu, z chęcią go zobaczę. Kolejny film to jest już ten najstarszy film, jest z 2010 roku, Pożegnanie z niewinnością. Jest to film o Annie, która poznaje przez internet 16-letniego Charliego. Annie ma sama 14 lat i oni się bardzo zżyli, piszą ze sobą, piszą bardzo regularnie, zaprzyjaźnili się, Annie nawet zakochała się w tym chłopaku i w końcu pewnego dnia postanawiają się spotkać. I to spotkanie wygląda zupełnie inaczej niż Annie sobie wyobrażała i trzeba powiedzieć, że to spotkanie zmieniło na zawsze życie Annie, życie jej rodziny. Wszystko poszło nie tak, jak powinno. Tutaj jest też taki wątek taty, który właśnie obwinia się o to wszystko, co się wydarzyło, dlatego że dochodzi również do gwałtu i to muszę tutaj powiedzieć, bo jakby to jest ta rzecz, która wstrząsnęła mną, dlatego że Annie wcale nie dopuszcza do siebie myśli, że to był gwałt. Ona kocha Charliego i ona w to wierzy, że on też ją kocha. Jej tata nie potrafi się z tym pogodzić, który ma ochotę zabić tego człowieka, który naprawdę nie radzi sobie już z tym wszystkim. Mieli bardzo zły kontakt ze sobą Bardzo często się kłócili i tak dalej i właśnie to wszystko też ich bardzo zbliżyło do siebie. Właśnie tutaj też jest taki problem ojca z córką. Dlatego ten film zrobił na mnie takie duże wrażenie, bo po prostu to było super pokazane. Ale oczywiście sam fakt tego, że w dzisiejszych czasach bardzo często poznajemy kogoś przez internet. Kiedyś był taki obraz faktycznie, że jak kogoś się poznało przez internet, to kto to będzie, kto to będzie, jak on wygląda, on na pewno kłamie, na pewno taki nie jest. Dzisiaj już tak nie jest, wydaje mi się, chociaż oczywiście też możemy natknąć się na takie osoby niestety, więc to jest też przestroga ku temu, żeby uważać na takie osoby. Czwarty film to Before I Fall i jest to film również z bieżącego roku. Główna bohaterka, Samantha, dostaje od losu 7 szans na przeżycie ostatniego dnia swojego życia, który zakończył się tragicznym wypadkiem samochodowym i przez te 7 szans, przez te 7 dni przeżywa ten dzień w kółko i w kółko, podczas których odkrywa niesamowite rzeczy na temat swój, swoich znajomych czy swojej rodziny. W tym filmie są również pokazane problemy nastolatków, jest wątek depresji, myśli samobójczych, wykluczenia, wyśmiewania, standardy w dzisiejszych szkołach itd. Film sam w sobie mnie nie powalił, ale przesłanie owszem, ponieważ ten film totalnie skłania nas do refleksji o tym, że nie jesteśmy wcale tak dobrzy, jak myślimy, że jesteśmy, niestety. I gdy oglądałam ten film, to naprawdę zrobiło mi się przykro z powodu tego, że czasami takimi drobnostkami, nawet nie chcąc ich zrobić, robimy komuś okropną krzywdę. Także film godny polecenia. Fajnie się go też oglądało, mimo że właśnie, tak jak mówię, sam film mnie jakoś super nie powalił, chociaż warto jest go zobaczyć właśnie dla tego przesłania. Ostatni film na dzisiaj to A Girl Like Her i jest to film z 2015 roku. Jest to film, który w sumie jest na ostatnim miejscu dzisiaj, ale dla mnie chyba jednak jest na pierwszym. Jest to film trochę bliski mojemu sercu. Jest to film o dziewczynie, która jest nękana przez swoją najlepszą przyjaciółkę, byłą najlepszą przyjaciółkę, obecnie najpopularniejszą i najfajniejszą dziewczynę w szkole. Jest to film bliski mojemu sercu, ponieważ ja w gimnazjum wcale nie przeżyłam takich super przyjemnych chwil, jakbym chciała przeżyć. Nie było aż tak źle jak w tym filmie, ponieważ ten film naprawdę przedstawia tragiczne rzeczy. W każdym razie Jessica, czyli główna bohaterka tego filmu, mówi o tych prześladowaniach jedynie Brianowi, z którego pomocą nagrywa wszystkie akty przemocy, przemocy psychicznej, ale również fizycznej ze strony swojej byłej przyjaciółki i potem wykorzystują to przeciwko niej. Sam film też jest świetnie nagrany, ponieważ jest nagrany czasami jak taki reportaż. Bardzo to sprawia, że jakby wczuwamy się w ten film i czujemy się, jakbyśmy tam byli. I ten film kończy się w taki sposób, że naprawdę wywiera to na nas duże wrażenie. Ja płakałam jak szalona. Przysięgam Wam, że nie potrafiłam się pozbierać przez kilka najbliższych dni, bo takie na mnie wywarł wrażenie ten film. Niestety w dzisiejszych czasach w szkole nie jest tak kolorowo. Jeżeli jest tutaj ktoś z Was, kto zachowuje się w podobny sposób do tej przyjaciółki, nie róbcie tego. Naprawdę nie róbcie tego, bo to Jak nie wiem co. Okej, trochę taki nieprzyjemny akcent, ale film naprawdę godny polecenia. Musicie go zobaczyć. Polecam Wam wszystkie te filmy, bo naprawdę były dla mnie niesamowite i warto je zobaczyć. To by było na tyle, jeżeli chodzi o ten filmik. Dajcie znać, czy Wam się podobał i czy chcecie takich więcej, bo mam jeszcze dużo seriali, które mogłabym Wam polecić i również muzyki, więc jeżeli jesteście ciekawi, jeżeli jesteście chętni na więcej tego typu filmików, to koniecznie dajcie mi o tym znać na dole. Jeżeli macie również takie filmy, które skłaniają do refleksji. Z mojej strony to tyle na dzisiaj. Oczywiście odwiedźcie mojego Instagrama, Snapchata, Facebooka. Wszystkie linki macie zawsze w opisie. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Buziaczki, pa pa!